Witam Was, zwłaszcza serdecznie witam przyjaciół Muzeum Azji i Pacyfiku oraz sympatyków oraz adeptów naszej Fundacji Dantian, fundacji, która już od ładnych paru lat uczy różnych dalekowschodnich technik zdrowia i sztuk, takich jak Tai Chi Chuan czy Qigong. A chciałem Was zaprosić serdecznie do nowej grupy na Facebooku, którą właśnie teraz tworzymy pod hasłem Qigong – Energia Świadomego Ruchu. Za chwilę wyjaśnię dlaczego, a jednocześnie też może, ponieważ nie wszyscy znacie nas i znacie mnie, chciałem może parę słów o sobie. No, jak widzicie, parę lat już przeżyłem, a nie będę mówił może o tych kilkudziesięciu latach spędzonych zawodowo w różnych międzynarodowych korporacjach high-tech, ale jeszcze dłużej zajmuję się różnymi sztukami walki i zdrowia. Zacząłem w AZS-ie gdańskim, trenując judo i karate. No, tak się złożyło potem, że mieszkałem parę lat w Japonii, ćwiczyłem taki japoński łuk zen, kyudo, a jeżdżąc tam i latając od czasu do czasu później i przechodząc następne stopnie, ale od ponad już 20 lat wszedłem na drogę Tai Chi Chuan starego stylu Yang Tai Chi Chuan, który trenuję już przez ten cały czas pod kierunkiem mistrza siódmej generacji tego stylu Li Chuanzhenga i jednocześnie już też od tych, można powiedzieć, trochę kilkudziesięciu lat ćwiczę z różnymi mistrzami różne formy qigongu. I ponieważ no już troszkę tej wiedzy się skumulowało w tym zakresie, więc zacząłem się z nią dzielić i żeby nadać temu jakiś kadr organizacyjny, założyliśmy w 2014 roku Fundację Dantian. Fundację, ponieważ no, trochę lat mieszkałem też w Azji, ale w tym okresie częściej przebywałem w Polsce, więc nic dziwnego, że bardzo szybko zaprzyjaźniliśmy się z Muzeum Azji i Pacyfiku. Z jednej strony, prawda, nasza działalność taka, no z jednej strony prozdrowotna, ale jednocześnie kulturalna, pasowała do profilu muzeum, a z drugiej strony myśmy mogli też korzystać z bogactwa muzeum i różnych prelekcji, które też często wspólnie organizowaliśmy. Nie tylko właśnie prowadziliśmy tam zajęcia regularne tai chi i qigongu, ale też różnego typu warsztaty i ostatnio witaliśmy Nowy Rok Chiński właśnie w Muzeum Azji i Pacyfiku. No, trzeba powiedzieć, że ten Nowy Rok Chiński przyniósł nam w tym roku z Chin coś, czego byśmy mogli żyć bez, i w związku z tym zamknięte zostało i Muzeum Azji i Pacyfiku, i również nasze Studio Dantian, gdzie ćwiczyliśmy, i w związku z tym przenieśliśmy całą naszą działalność, to, którą się oczywiście dawało, do sieci.
A z kolei jak się spojrzy na te ćwiczenia, które my propagujemy, to one są dla tego okresu właśnie, kiedy spędzamy czas w domach. Jak widzicie, tu mamy w pomieszczeniu zrobione takie, można powiedzieć, małe studio, z którego robimy różnego typu streamingi. Możecie zobaczyć, co jest w programie na właśnie portalu Studia Dantian. I postanowiliśmy również właśnie z Muzeum Azji Pacyfiku rozszerzyć troszkę właśnie tą działalność. Z jednej strony, żeby ten qigong, za chwilę będę może wyjaśniał, co rozumiem pod tym pojęciem, tym, którzy nie do końca wiedzą, ale on się świetnie, te ćwiczenia świetnie się nadają właśnie na ten czas. Dlaczego? Dlatego, że można je wykonywać wszędzie, bez względu na to, ile mamy miejsca. Oczywiście lepiej na świeżym powietrzu, ale w każdym razie możemy je robić również w domu, możemy na balkonie, możemy w małym ogródku. Również istnieje prostsze formy qigongu, które łatwiej jest opanować, a one wszystkie mają to do siebie, że wzmacniają nasz organizm, jednocześnie zwiększają naszą immunologię, a także działają również psychofizycznie, czyli uspokajają, czyli pozwala to w takim okresie, no dość stresowym dla nas wszystkich, z jednej strony wzmocnić nasz organizm, żeby łatwiej, prawda, walczyć z tymi różnymi patogenami, a z drugiej strony troszkę uspokoić się właśnie tutaj wewnętrznie. A też trzeba powiedzieć, że qigong jest silnie osadzony, rzecz jasna ma przynajmniej 5000 lat udokumentowanej historii rozwoju i w związku z tym jest bardzo silnie związany z różnymi aspektami kulturowymi Chin i nie tylko Chin, często też i dalekiej Azji. Także jest to aspekt oczywiście tradycyjnej medycyny chińskiej, bardzo ważny. Połączone są te dwie dyscypliny bardzo silnie i ten qigong również jest uważany za istotny element i w profilaktyce, i również w pewnych formach właśnie wspomagających leczenie różnych pacjentów w szpitalach i tak dalej. Z drugiej strony dzieje się to zresztą nie tylko w Chinach. Z drugiej strony również bardzo silnie łączy się z filozofią, prawda, głównie z filozofią taoistyczną, łączy się również z kosmologią, właśnie jak Chińczycy widzieli wszechświat, jak widzieli człowieka jako taką jedność trochę psychofizyczną, bardzo silnie związaną z kulturą. Także wiele takich aspektów kulturowych i dlatego właśnie zawsze z muzeum nasza fundacja wspólnie działała, bo te aspekty i kulturowe, i zdrowotne, i ćwiczeniowe, prawda, są bardzo tutaj istotne. No, myślę, że warto tym, którzy nie zetknęli się nigdy ze słowem qigong, z pojęciem qigong, nawet ze słowem, może parę słów tak wyjaśnienia. To słowo składa się z dwóch słów. Qi, czyli Energia, energia własna, energia wewnętrzna. To jest w zasadzie koncept, który istnieje w wielu kulturach. Mamy u starożytnych Greków, mamy pneumę, mamy pranę, prawda, w kulturze hinduskiej, mamy ki w Japonii, chi właśnie w Chinach. Jest to ta energia, która ożywia cały wszechświat, która również nas ożywia, która płynie w różnych kanałach wewnątrz naszego organizmu, z których część najważniejszych 12 nazywa się meridianami i właśnie akupunktura jest bazowana na właśnie wykorzystaniu działania określonych punktów, które mieszczą się na tych meridianach. I także qigong jest to ta praca, kultywowanie energii własnej, wytwarzanie jej, zwiększanie jej, a jednocześnie współpraca czy praca nad jej lepszym rozpływem w taki sposób, ażeby zharmonizować pracę narządów wewnętrznych, ażeby wytworzyć to, co się nazywa wei qi, czyli taką obronną energię. Dlatego to jest takie ważne w dzisiejszych czasach, że po prostu jeżeli te wszystkie soki, powiedzmy, będą w nas lepiej płynąć, wtedy również nasza immunologia po prostu uzyskuje taki boost. Możemy wtedy być bardziej odporni na różnego typu patogeny. Także to nie jest tylko dostosowane do obecnej pandemii. Oczywiście jest, ale gdziekolwiek, kiedykolwiek spotykamy się właśnie z różnymi patogenami, z wirusami, z bakteriami i tak dalej, to jednak naszemu organizmowi, który jest w miarę sprawny, w którym właśnie te samoleczące własności organizmu są aktywowane poprzez właściwe ćwiczenia, to jest bardzo istotne, żeby po prostu pomóc sobie w konfrontacji, a jednocześnie właśnie jest ten aspekt, o którym już wspominałem, ten aspekt taki trochę psychofizyczny. I tutaj nie tylko właśnie jest to potwierdzone przez jakieś 5000 lat już historii jako część tradycyjnej medycyny chińskiej, ale coraz więcej już od kilkudziesięciu lat takie ośrodki jak Harvard Medical School czy inne zachodnie ośrodki też już zaczęły stosować, prawda, wprowadzały tai chi, wprowadzały qigong do własnych programów takich prozdrowotnych. Tylko co jest bardzo ważne, żeby te ćwiczenia wykonywać prawidłowo, bo w zasadzie są trzy główne elementy. Jest to właściwy ruch, czasami nawet bezruch, potem mamy oddech, właściwy oddech, najczęściej zawsze prawie przeponowy, i potem mamy również koncentrację. Koncentrację, uwaga, która jest skierowana do wewnątrz. Także te aspekty, właściwy ruch, właściwy oddech i właściwa koncentracja są bardzo ważne w qigongu. I pokażę Wam za chwilę może, żeby to zademonstrować, bo mówimy, że należy właśnie każdy ruch też wykonywać prawidłowo. I pytanie jest, co to znaczy prawidłowo. Więc za chwilę Pokażę Wam może na przykładzie dwóch ruchów, jak wygląda różnica pomiędzy taką troszkę gimnastyką typową, a czymś, co można nazwać qigongowaniem. Mam się tutaj bardziej sportowo, żeby można było zobaczyć troszkę moje ramiona, bo to jest akurat tutaj ważne i zrobię to samo, można powiedzieć, ćwiczenie w dwojaki sposób. No jeden, prawda, taki bardziej, nazwijmy to typowy gimnastyczny. Po prostu otwieram, tutaj klatę wypinam, prawda, jestem, rozszerzam, no i tak czuję, że tutaj, porozciągałem się trochę. A teraz to samo ćwiczenie jako qigong. Na pewno widzicie różnicę na pierwszy rzut oka, że to drugie wykonuje wolniej, ale to naprawdę jest najmniejsza różnica. Ważny jest mechanizm i właśnie różnica pomiędzy typowymi ćwiczeniami a tymi ćwiczeniami pozornie wyglądającymi tymi samymi qigongu jest kolosalna. W tym przypadku przede wszystkim tak, musimy robić to wolno. Po drugie, musimy przyjąć właściwą pozycję, właściwe ułożenie całego ciała. W tym przypadku na przykład musimy mieć wnętrze łokci skierowane w tej pozycji do przodu. Zwykle ma się to skierowane w ten sposób. Skręcenie w ten sposób przedramienia, tutaj i ramienia generuje lepsze połączenie z tyłu, a tam akurat pod siódmym kręgiem szyjnym znajduje się bardzo ważny punkt, w którym następuje spotkanie kanałów yang, także jak jest za dużo energii tej wewnętrznej, tego chi, to ona wtedy będzie się rozpływać albo będzie przypływać. To jest tak aspekt energetyczny. Z drugiej strony właśnie sposób robienia tego ćwiczenia jest inny niż typowy. Typowy jest taki, że my zaczynamy wszystko, mamy przyzwyczajenie do zaczynania wszystkiego od dłoni. Tu natomiast musimy zacząć ten ruch otwierający od zbliżenia łopatek. To już samo w sobie nie jest takie proste. My nie myślimy zwykle, prawda, o łopatkach i o ruchu łopatek, czyli zaczynamy od zbliżenia łopatek i potem następuje ruch ramion, przedramion i na końcu dłoni. Ale ruch zamykający jest podobny, czyli łopatki się rozchodzą, ramiona, przedramiona, dłonie. I to samo właśnie jak wielu, właśnie praktycznie we wszystkich sztukach walki, zawsze zaczynamy od centrum i dopiero potem dłoń jest, czy stopa jest na samym końcu. Żeby właśnie tą energię doprowadzić, to tutaj to ćwiczenie my po prostu tak jakbyśmy się rozwijali. Jakbyśmy mieli takie skrzydła, którymi Otwieramy się, zaczynając właśnie z pleców. Inną rzeczą tu bardzo ważną, tak jak w qigongu, właśnie właściwy ruch, właściwy oddech i właściwa koncentracja. Co się tutaj dzieje? Jeżeli otwieramy i wspinamy się tutaj lekko, to zauważcie, że jak się tak będziemy otwierali i tu się wcale nie napinamy, tylko się otwieramy, brzuch nam się trochę spłaszcza, musimy oddychać przeponowo. A jak wracamy, wydychamy też do brzucha i tutaj do podbrzusza, prawda, do dantianu. I mamy ten ruch, że, prawda, brzuch się tu będzie trochę spłaszczał przy otwarciu i schodzi tutaj energia, prawda, i nasz oddech w dół. Czyli co się wtedy dzieje? Wytwarza się odwrotny tor brzuszny oddychania. Także mamy, prawda, wdech, wydech, prawda, tutaj znowu wdech i wydech. To notabene ćwiczenie wchodzi w zakres takich naszych ćwiczeń przygotowawczych. Zawsze przed każdymi treningami, które robimy. Tutaj też właśnie jest ważne, aby ten ruch w całości skoordynować, żeby również to wstawanie, opadanie, musi być tułów też w pionie otwartym, także musimy wewnętrznie też skupić się na sobie i śledzić trochę wewnętrznie właśnie cały ruch, również oddech. A potem ten tak zwany oddech wewnętrzny można już na bardziej zaawansowanym poziomie trenować, że ta energia wewnętrzna, która dopływa tutaj przy otwarciu do punktów Laogong, bardzo silnych takich punktów energetycznych, które mamy tutaj w dłoniach, a potem jak zjeżdżamy w dół, to wtedy tą energię kumulujemy w dantianie. To jest tak zwane oddychanie trzech bram, a można jeszcze oddychać tak zwane pięcioma bramami, ale to już jest taki bardziej zaawansowany przykład. Także widzicie na tym prostym przykładzie, że z jednej strony wygląda to trochę podobnie, ale jest kolosalna różnica w sensie mechanizmu. I właśnie tak jak różnica pomiędzy taką typową gimnastyką, a gimnastyką, też się tak nazywa prozdrowotną, to już w zasadzie nie jest gimnastyka, to jest aktywność, która mobilizuje, która w sposób taki całościowy ruch, oddech i właściwa koncentracja. Te trzy aspekty, i gdzie właśnie oddech i koncentracja są bardzo ważne. Mogę jeszcze jedno ćwiczenie tutaj pokazać, takie, które się nazywa typowe rozgarnianie chmur. Gdybym to robił tak bardziej, rozgarnianie chmur się nazywa w qigongu, ale gdybym to robił tak gimnastycznie, no to bym robił pewno, wiecie, coś takiego. Natomiast jak to robię qigongowo, To po pierwsze muszę w odpowiednim miejscu skrzyżować tutaj przedramienia, prawda? Tutaj. Potem tak jakbym stosuję tak zwany potencjał pęk rozszerzający się do podniesienia. W pozycji jestem tutaj tak zwanej mapu, czyli odpowiednio musi być ta pozycja jeźdźca, prawda, jak to się czasami nazywa. Potem otwieram tutaj też te punkty, prawda, to jest dobre na płuca, otwieram tutaj te punkty, gdzie się zaczyna meridian płuc, skąd wychodzi i potem jest ważny ten element, w którym zamykam i wydycham, prawda, tu jest wdech do dołu i potem jest tu znowu wdech, otwarcie, zamknięcie. Czyli mam cały też cykl oddechowy, a jednocześnie mechanizm, który porusza tym całym ruchem, jest stąd wychodzi, prawda? Także to jest inny przykład, to się ćwiczenie nazywa rozgarnianiem chmur, ale już mam nadzieję, że po tych dwóch przykładach widzicie różnicę pomiędzy właśnie gimnastyką typową taką naszą, no nazwijmy to zachodnią, a właśnie tą dalekowschodnim qigongiem w tych wszystkich aspektach, o których już mówiłem. No, widzieliście przed chwilą w tych domowych warunkach właśnie przykłady dwóch ćwiczeń, jak wygląda różnica pomiędzy pozornie takim samym ruchem, który jest robiony, nazwijmy to tradycyjnie, gimnastycznie, tak bardziej u nas, a czymś, co jest właśnie tym qigongiem, używającym oddechu, używającym koncentracji i odpowiednim właśnie tutaj ruchem. Także zaletą właśnie też tych ćwiczeń, co trzeba absolutnie podkreślić, jest, że można je wykonywać w każdych warunkach, prawda? Tutaj widzieliście normalnie w pokoju, w domu. A można je wykonywać również niezależnie praktycznie od sprawności fizycznej. Są dostosowane qigongi, te ćwiczenia dla osób, które tylko mogą siedzieć, prawda, czy nawet tylko leżeć. Także mimo wszystko można właśnie pomóc sobie i żyć trochę lepiej. Właściwie celem tego wszystkiego jest, celem tych ćwiczeń, a jest, ażeby żyć bardziej harmonijnie z samym sobą, prawda, poprzez to, że lepiej oddychamy, że lepiej się czujemy, że po prostu mniej się stresujemy, możemy żyć łatwiej, możemy żyć szczęśliwie, możemy żyć bardziej w harmonii z samym sobą, z naszym otoczeniem, z innymi ludźmi, ale też i z przyrodą. I tutaj jest właśnie bardzo ważny też aspekt, zwłaszcza w taką piękną wiosenną pogodę, którą teraz mamy. No niestety na razie nie możemy jeszcze, przynajmniej kiedy mówię te słowa, Wychodzić. Mówi się, że może już do tych parków będziemy mogli wychodzić, oby, bo właśnie ćwiczenie w przyrodzie jest czymś bardzo ważnym. My wtedy, jak jesteśmy bardziej skierowani do siebie, jak bardziej odczuwamy, co się z nami dzieje, również zaczynamy bardziej odczuwać otoczenie, bardziej odczuwać tą przyrodę. I zwłaszcza w momencie, kiedy ta przyroda budzi się do życia, kiedy jest ta wiosna, kiedy jest lato, to wtedy ten kontakt z przyrodą jest bardzo konieczny. I jednocześnie te ćwiczenia wykonywane w przyrodzie. No, miałem rok temu, kiedy jeszcze <laughs> można było latać, spędziłem trochę czasu właśnie w Azji Południowo-Wschodniej, w której kiedyś też przez dłuższy okres mieszkałem i tam właśnie miałem okazję w różnych fajnych miejscach i nad brzegiem oceanu, prawda, i pod wodospadem właśnie poćwiczyć. Ale wcale nie trzeba być tak daleko, bo również u nas, prawda, czy jesteśmy jak w Warszawie, no to mamy tutaj, prawda, ogrody, mamy parki takie jak Park Łazienkowski, możemy ćwiczyć. Warto jest wyjść i ćwiczyć tutaj w przyrodzie. Zachęcam Was bardzo do nauczenia się pewnych, nawet prostych tych ćwiczeń, robić je w domu. Ważna jest też systematyczność, żeby po prostu, jak już się nauczymy, to żeby codziennie robić. Wystarczy około 20 minut prawidłowych ćwiczeń. Wierzcie mi, a już wszyscy przez to przeszliśmy, czujemy się po prostu lepiej. Czyli cała taka poprawa naszej sprawności psychofizycznej dzięki tym ćwiczeniom nas naprawdę może ustawić i w domu, i w pracy, i łatwiej nam będzie różnego typu właśnie problemy, które spotykamy na swojej drodze, a teraz mamy ich sporo, po prostu łatwiej przez to wszystko przejść. I z tego powodu również, żeby bardziej rozpropagować właśnie ten qigong, przy współpracy z Muzeum Azji i Pacyfiku, za co serdecznie dziękujemy, chcielibyśmy poprzez stworzenie tej grupy, poprzez naszą grupę na Facebooku Energia Świadomego Ruchu, Qigong, Energia Świadomego Ruchu. Te trzy słowa Energia Świadomego Ruchu są bardzo ważne, to jest motto naszej fundacji Dantian i właśnie z tego świadomego ruchu tworzy się ta energia. Także zapraszamy Was do dołączenia do tej grupy, do tego, żebyście weszli na tą drogę takiego lepszego, szczęśliwszego życia poprzez te ćwiczenia, poprzez poznanie i również tych ćwiczeń, i tych aspektów kulturowych, aspektów medycznych. Na pewno to wszystkim pomoże. Także zapraszam serdecznie w imieniu własnym i oczywiście też Muzeum Azji i Pacyfiku w imieniu naszej Fundacji Dantian i Studia Dantian. Także cóż, mam nadzieję, że razem wspólnie będziemy się mogli dzielić wiedzą. Ja się postaram podzielić swoją wiedzą, którą mam z Wami, a jednocześnie będzie fajnie, jeżeli Wy również podzielicie się Waszymi doświadczeniami i wiedzą właśnie. Także po raz pierwszy będę na Facebooku, a zajęło mi to prawie 70 lat, żeby na tym Facebooku być, ale będę. Także słuchajcie, jeżeli chcecie dołączyć, a mam nadzieję, że dołączycie, zapraszam.